dwunastego kwietnia w Sołtysówce w Mokrym odbył się koncert charytatywny, podczas którego zbierano pieniądze na rehabilitację szesnastoletniej Martynki, cierpiącej na porażenie mózgowe. Atrakcją wieczoru był występ zespołu Hell Rider. Łącznie udało się zebrać około trzy i pół tysiąca złotych. Za okazaną pomoc i wsparcie wszystkim darczyńcom serdecznie dziękujemy.
Dla ciebie zrobię wszystko, u stóp twych klęczeć będę. Kwiatami cię obsypię do nieba, zabrać mogę, no zabrać mogę. Przy tobie gwiazdy bledną, słońce jaśniej świeci, za wzorem chowa się księżyc. To dla ciebie, no to dla ciebie, to dla ciebie, no no je, je. Załóż suknię, rozwiąż warkocz, zamknij drzwi i wyjdź na miasto. W parku w kwiatach rozłóż ręce, no i zakręć światem, no i zakręć światem, no i zakręć światem, no no je, je.
Państwa, na, na rozpoczęcie tej imprezy mam dla Państwa pięć kuponów, które chcielibyśmy przedstawić do licytacji. Są to kupony na masaże. Jedna pani z Mokrego zaoferowała po prostu masaże lecznicze bądź klasyczne, relaksacyjne. Jest to pani Asia Leksy. Jest tutaj do niej numer telefonu. Jest to godzinny masaż. Cena wywoławcza jednego karnetu to dziesięć złotych. Cały koszt, cały zysk z tego ląduje w puszce dla Martynki.
Kiedy byłem, kiedy byłem małym chłopcem, hej, no kiedy byłem, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze swego serca, ej. No kiedy byłem, kiedy byłem dużym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Głosem serca się kieruj, tylko w życiu serca liczy się. No, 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 yeah! Wicher słowo przełamie, hej. Wicher wie, wicher wielkie trzeba głaszcze, hej. Najważniejsze to być silny, wicher wielkie trzeba głaszcze, hej. No, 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 yeah!
pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, brawo dla tej pani. Brawo. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, proszę Państwa. sześćdziesiąt złotych. siedemdziesiąt złotych, brawo. siedemdziesiąt złotych po raz pierwszy. siedemdziesiąt złotych po raz drugi. I siedemdziesiąt złotych po raz trzeci. Brawo dla tej pani. Gratuluję. Pieniądze lądują w puszce, w skarbonce, a masaż u pani Asi po uprzednim umówieniu się telefonicznie. Proszę bardzo.
Nie wiem, jak mam to zrobić. Ona zawstydza mnie. Strach ma takie wielkie oczy, wokół ciemno jest. Czuję się jak Beniamin i udaję, że śpię. Może walnę kilka wietrów, ojej. Na Nakręcą mnie, nakręcą mnie, no, no. Nie wiem, jak mam to zrobić, by mężczyzną się stać i nie wypaść ze swej roli tego, co pierwszy raz. Gładzę czule jej ciało, wkradam się do jej ust i nie będę to samo, no aby ciebie mieć, no aby mieć, no, no. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies, muszę mieć, no muszę mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies, muszę mieć, no muszę mieć. Słuchajcie, w związku z tym, że zebraliśmy się tu w szczytnym celu i zbieramy pieniążki, proszę, nasza płyta D V D, C D, co tam jeszcze? Cena wywoławcza dwadzieścia złotych. Czy ktoś jest odważny? Jest dwadzieścia. Brawo dla tego pana. Czy ktoś da trzydzieści? Jest trzydzieści. Dziękujemy pani. To będą niezapomniane wrażenia ze słuchania tego czegoś. Przypominam, że jest oryginalnie zapieczętowana z oryginalnymi autografami. Czy ktoś da czterdzieści złotych? Jest pięćdziesiąt, dziękujemy! pięćdziesiąt złotych. Czy ktoś przebije tą zawrotną kwotę? pięćdziesiąt po raz drugi. Jest Stefano na sześćdziesiąt! Dziękujemy motocyklistom z Mikołowa. sześćdziesiąt złotych po raz drugi, proszę państwa. Czy ktoś przebije sześćdziesiąt złotych? Ktoś dzwoni, ale to chyba nie. Dobrze, sześćdziesiąt złotych po raz trzeci. Stefan stał się szczęśliwym nabywcą. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, no muszę.
Nie wiem, jak to się stało, ona pewno już śpi. Leżę obok, pełen wstydu, krótki to był zryw. Będzie lepiej, gdy pójdę, nie chcę patrzeć jej w twarz. Może kiedyś da mi szansę spróbować jeszcze raz. No, jeszcze jeden, jeden raz. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies. Muszę mieć, no muszę mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies. Muszę mieć, no muszę mieć. My jak cegła, rozgrzany jak pies. Muszę mieć, no muszę mieć. Czerwony jak cegła, rozgrzany jak pies. Muszę mieć, no muszę mieć, no, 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 no. Nie mogę tak odejść, gdy kusi mnie grzech. Muszę mieć, no muszę ją.